Cześć! Dzisiaj chciałam Wam przedstawić Basię. Basia zgodziła się opowiedzieć nam swoją historię życia i tego, w jaki sposób doszło do jej poznania się z Bogiem. Cześć, Basiu.
Hej, dzień dobry.
Chciałam Cię dzisiaj zapytać o to, jak wyglądało Twoje życie, zanim się nawróciłaś. Wiesz, często jest w naszym życiu tak, że pewne trudności przechodzimy i wtedy szukamy ratunku. Wtedy szukamy gdzieś pomocy. Pojawiają się na naszej drodze ludzie, którzy zaczynają nam mówić o Bogu. Coś się takiego wydarza, że nasze życie zaczyna się zwracać w Jego stronę. Jak było w Twoim przypadku?
Moje życie przed nawróceniem mogę podsumować, że było samotne. Nie miałam takiej relacji z żadnym człowiekiem, gdzie mogłam być dosłownie sobą i szczera w tym, co, co mówię. Po tym, jak się nawróciłam, zyskałam ojca i to jest takie zdanie, które we mnie nadal uderza bardzo mocno. Nie miałam z moim ojcem biologicznym nigdy takiej relacji, jakiej młoda kobieta, młoda dziewczyna potrzebuje. Kiedy się nawróciłam, dostałam to od Boga.
Czyli szukałaś tej miłości ojcowskiej, którą znalazłaś w jego ramionach.
Tak. Tak można to podsumować. Też znalazłam w Bogu przede wszystkim ojca, ale też przyjaciela. Też dzięki Bogu znalazłam inne osoby, z którymi mogę po prostu czuć się swobodnie.
Twoja relacja z twoim tatą, ona była taką relacją, w której brakowało ci jego miłości, tego poczucia, że jesteś przez niego akceptowana? Czemu masz takie wrażenie, że, że nie miałaś tej relacji takiej ojciec-córka w swoim życiu?
Brakowało mi tak naprawdę zainteresowania. Mój ojciec nie jest taki, żeby się dopytywał, co tam u mnie, jak się czuję. Moja mama też bardzo dużo pracowała i bardzo dużo pracuje, więc brakowało mi tego w domu, przez co wchodziłam w relacje z chłopakami, co chwilę jakiś inny, tylko po to, żeby po prostu się czegoś złapać. To nie było dla mnie dobre. Coraz bardziej właśnie szukałam relacji, które tak naprawdę nie przyciągały mnie do niczego dobrego, tylko wręcz przeciwnie, odciągały mnie od tych dobrych rzeczy. Wpadłam w różne uzależnienia, w różne problemy i to tak naprawdę wzięło się z domu, po prostu przez to, że nie miałam dobrej relacji z rodzicami takiej, jakiej chciałam po prostu.
W tej drodze poszukiwania miłości pojawiały się problemy, które sprowadzały cię w przepaść, tak w zasadzie.
Oczywiście, tak, tak właśnie było. Później jak poznałam Boga, to bardzo trudno było mi przyjąć to, że On jest moim ojcem. To było najtrudniejsze na początku, w ogóle zrozumienie, co tak naprawdę znaczy, że Bóg jest moim ojcem. Kiedy to zrozumiałam, to później było coraz lepiej, ale oczywiście problemy cały czas się zdarzały, zdarzają.
Czy wchodząc w te relacje z mężczyznami chciałaś zaspokoić swoją potrzebę, czy raczej to była taka ucieczka od problemów? Co tobą kierowało, że wchodziłaś w takie relacje, które ostatecznie ciebie niszczyły?
Chciałam po prostu, żeby ktoś się mną interesował. Szukałam tej akceptacji, szukałam tego bezpieczeństwa. Potrzebowałam po prostu chłopaka, tego mężczyzny, faceta w swoim życiu, przy którym będę mogła poczuć się bezpiecznie sobą.
A w tym wszystkim, kiedy zostawałaś sama ze sobą, kiedy kończył się kolejny związek, który miał ci dać poczucie bezpieczeństwa i zainteresowania, co wtedy czułaś?
Czułam samotność i nie chciałam w ogóle żyć. Właśnie to było takie dla mnie dziwne i nadal jest w sumie, że gdy nie miałam tego chłopaka i żadnej osoby, która się mną interesowała na tyle, na ile potrzebowałam, to wtedy wpadłam w uzależnienie od samookaleczania. I kiedy nie miałam tej osoby przy sobie, zastępowałam to rozładowaniem emocji na swoim ciele.
To przynosiło ci ulgę?
Przynosiło mi ulgę na moment, na chwilę. To było takie rozładowanie emocji, kiedy po prostu poczułam się źle. Później wpadłam w uzależnienie od tego i każda drobnostka sprawiała po prostu, że moje emocje brały nade mną górę i po prostu robiłam sobie przysłowiowe kreski na, na ciele. Moje myśli wtedy uciekały od tych wszystkich problemów. Dziękuję tylko Bogu za to, że byłam na tyle mądra w tym wszystkim, że nie mam teraz żadnych blizn na swoim ciele i mogłam naprawdę wyczyścić ten etap z mojego życia.
Nie ma już po nim śladu?
W głowie czasami jest, jednak szatan czasami puka z tym tematem, ale wiem, że mam Boga, mojego przyjaciela, mojego ojca, który mnie wysłucha i mnie akceptuje i jestem przy nim, mogę być przy nim bezpieczna i daje mi, mi tą akceptację, zainteresowanie przede wszystkim tego, czego mi brakowało. Wszystko mam w Bogu po prostu.
No to jak doszło do waszego spotkania, ciebie z Bogiem?
To też jest zabawna historia, bo trafiłam do technikum ekonomicznego. <laughs> Nie lubię matematyki za bardzo. W technikum naprawdę nie lubiłam, ale jednak ekonomia to jest bardzo z matematyką związane. Poznałam tam dziewczynę, która spojrzała na mój problem odnośnie samookaleczania w inny sposób. Zaczęła z mną rozmawiać. Chciała mi tak naprawdę pomóc bardziej, aniżeli tylko ogarnij się. Zaprowadziła mnie na grupę młodzieżową, gdzie ludzie się spotykali, młode osoby. Mogłam z nimi porozmawiać odnośnie Boga. Na pierwszą młodzieżówkę, jaką mnie zaprosiła, właśnie było mówione o samookaleczaniu. Tak, to było specjalnie pode mnie zrobione. Moje nastawienie odnośnie samookaleczania się i odnośnie Boga zmieniło się po tym pierwszym spotkaniu. Już wtedy Bóg zaczął do mnie mówić, bo ja wierzyłam w Boga wcześniej, ale to nie było nigdy takie pójście za nim. Po tym pierwszym spotkaniu już dużo się w mojej głowie zmieniło. Zaczęłam inaczej patrzeć na Boga, no ale jednak gdzieś tam cały czas byłam związana innymi rzeczami. Po tym pierwszym spotkaniu nawróciłam się jakieś siedem osiem miesięcy później na chrześcijańskiej konferencji. Wtedy podjęłam decyzję, że chcę iść za Bogiem, że chcę zostawić swoje wcześniejsze życie. Zaczęłam gdzieś tam uczęszczać bardziej do kościoła, bardziej się angażować, modlić się przede wszystkim w miarę regularnie, czytać Biblię, przebywać bardziej właśnie na tych grupach młodzieżowych. I wtedy to się wszystko zmieniło, ale głównie właśnie przez to, że poszłam do tego technikum, gdzie do teraz nie rozumiem, ale wierzę, że wiem, że w Bogu nie ma przypadków po prostu. I to, że poszłam do tego technikum, też nie było przypadkiem.
A co się działo przez te siedem miesięcy, kiedy trafiłaś, a potem mówisz, że dopiero później się nawróciłaś? Czy to były takie wewnętrzne zmagania, czy to raczej był taki proces pokazywania tobie, kim jest Bóg, jaki On jest i tego, że On ciebie kocha?
Te siedem miesięcy to raczej było takie poznawanie, czy rzeczywiście chcę w to iść. Chodziłam na te grupy młodzieżowe, rozmawiałam właśnie bardzo dużo z tymi osobami. Pokazywało mi te osoby, kim jest Bóg. Ja też już wtedy się modliłam, ale to było takie bardziej szukanie przez te siedem miesięcy, a po siedmiu miesiącach na tej konferencji stwierdziłam, że tak.
Czy coś takiego szczególnego tam się wydarzyło, czy to po prostu był ten moment, w którym ciebie oświeciło?
Na tej konferencji poczułam pierwszy raz, że Bóg rzeczywiście jest obok mnie i że On nie jest tam sobie w chmurach wysoko, że to nie jest tak, że On umarł na tym krzyżu i teraz się nami nie interesuje, tylko wtedy doświadczyłam tego niesamowitego spotkania z Bogiem, gdzie rzeczywiście wiedziałam, że On jest przy mnie. Wtedy zrozumiałam bardzo dużo odnośnie tego, że On naprawdę jest moim stwórcą i przede wszystkim ojcem, czego mi brakowało tak bardzo. Wtedy poczułam, że On mnie naprawdę kocha. Po raz pierwszy to poczułam wtedy, a później już poszło.
Niezaspokojona potrzeba bycia córeczką została spełniona.
I dalej mi o tym przypomina, że jestem jego ukochaną córką i to jest naprawdę niesamowite i ciężko jest to zrozumieć, kiedy tego nie doświadczysz.
Nie da się tego opowiedzieć.
Nie da się tego opowiedzieć. Ale myślę, że też mój łamiący czasami głos teraz, jak to opowiadam, też daje dużo do zrozumienia, że jednak rzeczywiście to przeżyłam. Najważniejsze, co mogę też powiedzieć, to to, że nikt nie jest w stanie mi powiedzieć, że Boga nie ma, bo już za dużo widziałam. Bardzo dużo osób mówi, że nie uwierzę, dopóki nie zobaczę, a ja już widziałam bardzo dużo i nikt nie jest w stanie mi tego zaburzyć.
Jesteś tą osobą, która po prostu go doświadczyła realnie w swoim życiu. Dla ciebie on już nie jest kimś, o kim się mówi, tylko kimś, z kim ty masz relację. Właśnie jak budowałaś relację z Bogiem jako ojcem?
Przede wszystkim pomagały mi właśnie relacje z ludźmi, jeździłam na te ym, młodzieżówki, zaczęłam chodzić do kościoła, później też razem tworzyłam flarę. Flara to były takie spotkania właśnie dla osób młodych, które mogły po prostu przychodzić do nas. My tam przez zabawę, przez relacje głosiliśmy właśnie ludziom Ewangelię. Na początku właśnie też mi głoszono, później ja głosiłam innym, później też byłam liderem młodzieżowym właśnie. Też w wakacje jeździmy na misje chrześcijańskie z Generacji Plus. No i głównie właśnie też samo zaparcie tego, że naprawdę chcę poznawać Boga. Inaczej nie poznasz człowieka jak przez rozmowę, a kiedy czytasz słowo, kiedy czytasz Biblię, to po prostu rozmawiasz z Bogiem. Kiedy się modlisz, to jest też niesamowite, że naprawdę można po prostu usiąść na łóżku, nie musisz nic mówić, wiesz, że On jest. Niesamowite też jest to, że Bóg wszystko wie, ale On chce ciebie słuchać. I kiedy to, tak, i kiedy to się zrozumie, to po prostu wystarczy leżeć na łóżku i mówić: Boże, słuchaj, <laughs> jaka akcja.
Tak, to mnie zawsze też zaskakuje. <laughs>
To jest niesamowite, że oczywiście trzeba do Boga mieć tą bojaźń, gdzie rzeczywiście On jest twórcą, jest królem, może wszystko, ale też jest naszym przyjacielem i jest to napisane w Biblii. Więc kiedy to się zrozumie, to po prostu rozmawia się z nim jak z przyjacielem.
Dokładnie. Chciałam ci zadać pytanie, bo powiedziałaś, że masz dwadzieścia jeden lat. No to jest taki wiek, w którym no, robi się różne dziwne rzeczy. Chciałam cię zapytać, czy czujesz się taka um, jakby okradziona z tej młodości, z tych szaleńczych zabaw, z tych wszystkich rzeczy, które robią młodzi ludzie, a potem w dorosłym życiu ich żałują. Ale słuchając ciebie i widząc twój błysk w oku, mam wrażenie, że chyba nie masz tego poczucia.
Nie mam poczucia, no ale też przed nawróceniem niestety dużo się wydarzyło, gdzie posmakowałam tego życia niedobrego, uważam, ale kiedy na misji Generacji Plus mamy kluby młodzieżowe, gdzie po prostu osoby młode przychodzą do nas, z nimi rozmawiamy i to jest taka flara w wakacje, to właśnie ja się wtedy śmieję do nich, że pokażemy wam, że chrześcijanie nie są nudni. <laughs> Naprawdę, my też mamy imprezy chrześcijańskie, po prostu gdzie nie, nie mamy żadnych używek, żadnego alkoholu, żadnych narkotyków, żadnych papierosów, innych rzeczy.
No właśnie. <laughs>
Też mamy spotkania uwielbieniowe, gdzie po prostu mamy tam imprezę z Jezusem razem, chwalimy Boga, uwielbiamy Go i to się niczym nie różni, oprócz tego, że nie mamy tych używek. Śmiejemy się, radujemy się. To jest też niesamowite, że mamy jednak duże grono chrześcijańskiej właśnie młodzieży, znajomych, gdzie po prostu możemy razem dzielić tą pasję do Jezusa, jeździć na różne właśnie spotkania i nie czuję się okradziona w ogóle. Wręcz przeciwnie. Dziękuję Bogu za to, że nie musiałam niektórych rzeczy doświadczyć.
I to jest piękne. To jest naprawdę niesamowite, że wiesz, jesteś młodą osobą i nie żałujesz tego, że poszłaś za Jezusem. Ja też jestem taką osobą, która widzi chrześcijaństwo nie tylko w tych kolorowych barwach, ale sama jestem chrześcijanką i wiem, jak wygląda moja codzienność i chciałabym, żebyśmy się dzielili tym, z czym się musimy zmagać jako chrześcijanie. Nie wszystko w naszym życiu w momencie nawrócenia odchodzi od nas, jak za pomocą czarodziejskiej różdżki. Często są takie rzeczy, z którymi musimy się zmagać, które musimy wewnątrz siebie w jakiś sposób przetrawić i przejść, zrozumieć je i pozwolić Bogu się uleczyć. Czy, czy ty oprócz tego samookaleczania miałaś też takie, takie sytuacje, takie problemy i takie tematy w swoim życiu, z którymi musiałaś się rozprawić?
Właśnie miałam taki trudny temat, o którym mówię drugi raz publicznie, nie, nie do jednej osoby. To właśnie był problem, bo wcześniej byłam molestowana. Przepracowałam to w sobie. Chyba dwa lata temu pierwszy raz o tym komukolwiek powiedziałam i kiedy to powiedziałam, to poczułam się już od tego bardziej wolna. To było też dla mnie uwolnienie naprawdę niesamowite, chyba nawet bardziej jak okaleczanie się.
Tutaj ktoś okaleczył twoje ciało, to nie była twoja decyzja, że ty tniesz siebie, tylko ktoś wpłynął na ciebie z zewnątrz. Czy to było coś, co doprowadziło do samookaleczania?
Myślę, że też, ale nie tylko to. Właśnie głównie to, o czym mówiłam też wcześniej, po prostu przez to, że byłam samotna, ale tak jak mówiłam też wcześniej, to drobne rzeczy sprawiały, że po prostu sięgałam po coś ostrego i kiedy wracały te myśli odnośnie tego, że byłam wcześniej molestowana, to oczywiście też miałam myśli samobójcze, chciałam się zabić.
Mhm.
No i też sięgałam właśnie po coś ostrego, żeby właśnie zaspokoić swój ból. Przekładałam swoje myśli, swój psychiczny ból na ból fizyczny.
Uważałam, że jest to bardzo dobrym pomysłem, ale nie było. Przynosiło ulgę na chwilę i tak naprawdę właśnie kiedy przepracowałam to z Bogiem, ale też z innymi ludźmi, kiedy podzieliłam się swoimi doświadczeniami z bliskimi osobami, z wierzącymi oczywiście, no to poczułam właśnie wolność i przede wszystkim wybaczyłam też tej osobie, która mi to wcześniej zrobiła. To było dla mnie uwalniające bardzo. Teraz jest to o tyle dobre, że mogę zrozumieć osoby, które też do tego doświadczyły. I co też jest niesamowite dla mnie, dla innych może się to wydawać dziwne, kiedy dwa lata temu pierwszy raz powiedziałam o molestowaniu mojej przyjaciółce, to chyba dwa miesiące później już rozmawiałam z kimś, kto też doświadczył tego samego. I dla mnie to też jest niesamowite, że już tak szybko mogłam porozmawiać z kimś, a ja już miałam to przepracowane mniej więcej, bo dalej gdzieś tam uderzają te myśli do mnie, ale już wiem, że jak mam Boga i mam osoby, które naprawdę są w stanie mnie po prostu zrozumieć i są w stanie zanieść jakby modlitwę do Boga za mnie, no to naprawdę jestem o wiele silniejsza teraz. I to jest niesamowite, że teraz mogę naprawdę zrozumieć te osoby, które tego doświadczyły też. Mogę z nimi porozmawiać i powiedzieć, że też tego doświadczyłam, ale teraz już jest lepiej. Jednak zostałam tego uwolniona.
Jednak jest ojciec, który pomaga nam przechodzić przez różne rzeczy i różne trudności. Wiesz, to jest też takie niesamowite, że ty zostałaś wyrwana z pewnego problemu, nie z samego molestowania, tak? Bo to się wydarzyło, czasu się nie cofnie, ale Bóg uzdrowił twoją duszę i teraz ty jesteś w miejscu, w którym twoja historia jest świadectwem i taką nadzieją dla osób, które przeszły coś takiego, że można żyć inaczej. Wiesz, patrząc na ciebie jesteś osobą młodą, jesteś zadowolona, układasz sobie życie tak, jak chcesz. Studiujesz na tych studiach, które sama wybrałaś. Często osoby, które doświadczają tak traumatycznych przeżyć, jak molestowanie, potem nie potrafią sobie poradzić w życiu. Wchodzą w jakieś chore związki, chore relacje. Zresztą sama tego doświadczyłaś, ale w tym wszystkim piękne jest to, że pozwoliłaś się Bogu z tego wyciągnąć. A jak wygląda teraz twoje życie? Jak wygląda twoja codzienność? Wiesz, mnie to zawsze ciekawi, jak ludzie żyjący z Bogiem układają sobie z Nim dzień, bo ja mam czasem wrażenie, że moje dni są takie szare, że ta moja codzienność jest taka zwykła. Czy ty masz też takie wrażenie, czy raczej żyjesz takim życiem, w którym ciągle się coś dzieje, które jest przez te relacje i przez tę relację z Bogiem w taki sposób ukształtowane, że, że nie masz takich myśli?
Moje życie naprawdę nie jest nudne.
<laughs>
<laughs> Dzieje się bardzo dużo. Teraz też zaczęłam nową służbę w kościele. Tworzymy też razem projekt United. Można zobaczyć sobie na social mediach.
Zachęcamy.
<laughs> Zachęcamy. Ale też właśnie Bóg daje nam powołanie. I kiedy odnajdziemy swoje powołanie, to nasze życie naprawdę nie jest nudne. Ja odkryłam, jakie mam powołanie. Wierzę, że Bóg ma jeszcze więcej dla mnie. Wiem właśnie, co Bóg chce, abym teraz robiła.
I co to jest?
Głównie mam działać z młodzieżą i też dostałam bardzo dużo proroctw odnośnie tego, że mam działać za kazalnicy, że mam po prostu głosić. Nie wiem, czy znasz, ale był taki David Wilkerson.
Tak.
I on właśnie prowadził krucjaty i kiedy przeczytałam książkę, nie lubię czytać książek, ale kiedy zmusiłam się, żeby przeczytać książkę o nim, to przeczytałam i mówię tak, to jest to, co chcę robić i też dostaję potwierdzenia od Boga, że mam to robić, od innych ludzi, od ludzi, którzy nawet mnie nie znają.
No.
Dostaję właśnie słowo do mnie, że mam to robić i to jest głównie to, co mam robić. Też na misji Generacji Plus bardzo inwestuję właśnie w młodzież, bo wiem, że młodzież teraz jest bardzo narażona na tego typu rzeczy, które też ja doświadczyłam. Samookaleczanie, problemy odnośnie toksycznych relacji, więc chcę po prostu gdzieś tam chronić te młode pokolenia i po prostu wszczepiać tą miłość Bożą, którą ja otrzymałam. I też chcę dodać, że ja nie mam za złe Bogu za to wszystko, co się wydarzyło w moim życiu. To jest też, uważam, ważne, żeby zrozumieć, że ludzie, którzy teraz będą słuchać tego wywiadu, tej naszej rozmowy, mogą pomyśleć, że no tak, um, była uzależniona, molestowali ją wcześniej, ja nie obwiniam za to Boga. Bóg nie sprawił, że to się działo. Bóg sprawił, że właśnie zostałam od tego uwolniona i to jest niesamowite. Boga nie można za to oskarżać, bo tak,
Bo nie miał z tym nic wspólnego.
pojawiają się te myśli, że inni ludzie mogą też mieć takie myśli, że dlaczego Bóg do tego dopuścił, ale czyj to był wybór? Człowiek to zrobił. Ja sama wzięłam za coś ostrego i ja sama sprawiałam sobie ból.
No tak, bo to gdyby miało być inaczej, to musiałby nas pozbawić wolnej woli. I wtedy bylibyśmy marionetkami i wtedy może życie wyglądałoby z zewnątrz piękniej, ale pytanie, czy do tego zostaliśmy stworzeni.
Tak. Teraz nie jestem marionetką, żyję w wolności. Bóg mi daje niesamowitą wolność, ale też niesamowite jest to, że jednak ma dla mnie plan. Tylko pytanie, czy wejdę w ten plan. Oczywiście chcę wejść w jego plan, bo życie byłoby łatwiejsze, gdyby Bóg decydował za nas.
Byłoby.
<laughs> Byłoby o wiele łatwiejsze. Mniej problemów by było w naszym życiu i byłoby o wiele łatwiej. No ale niestety, niestety, niestety mamy tą wolną wolę.
<laughs> Dokładnie. I piękne i wprowadzające nas w kłopoty. Ja ci, Basiu, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Wierzę w to, że ona pójdzie w świat i będzie zachętą i świadectwem dla wielu młodych ludzi, którzy są pogubieni, którzy nie wiedzą dokąd i też taką zachętą do tego, że warto, naprawdę warto poszukiwać Bożej woli w swoim życiu. Dziękuję ci jeszcze raz.
Dziękuję również.